Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi nowymi ulubieńcami. Nie chcę od razu zdradzać, co to jest, ale uwierz mi, jest wiele do odkrycia. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer pięć. Lokówka, lokówka. Temperaturę można regulować za pomocą czterech prędkości do dwustu dwudziestu stopni. Posiada przewód zapobiegający splątaniu i generator jonów ujemnych, który nawilża włosy i sprawia, że są bardziej elastyczne. Ta lokówka wykorzystuje unikalną powłokę ceramiczną, aby zapobiec uszkodzeniu włosów podczas procesu nagrzewania. Lokówka jest dostępna w dwóch kolorach i zaspokaja wszystkie potrzeby. Mała i przenośna, doskonale nadaje się również do podróży. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer cztery. Profesjonalna lokówka curltong. Szybko się nagrzewa w piętnaście sekund i idealnie przesuwa się po włosach, zapewniając kontrolowaną stylizację. Odpowiednia do wszystkich rodzajów włosów. Temperatura jest regulowana do dwustu trzydziestu stopni. Przewód zasilający można obracać. Lokówka jest pokryta powłoką ceramiczną i turmalinową i oferuje automatyczne wyłączanie po sześćdziesięciu minutach. Doskonały stosunek jakości do ceny. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer trzy. Automatyczna lokówka. Łatwa w użyciu, nie wymaga umiejętności ani doświadczenia. Wystarczy włożyć włosy, nacisnąć boczny przycisk i uzyskać idealne, długotrwałe fale. Lokówka oferuje cztery różne ustawienia temperatury, aby dopasować się do różnych rodzajów włosów. Wykonana z profesjonalnego turmalinu ceramicznego, może wytwarzać potężną masę jonów ujemnych, aby wyeliminować puszenie się włosów i zapobiec uszkodzeniu włosów przez wysokie temperatury. Wygodna również w podróży. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Idealne loki i fale dzięki tej pięknej automatycznej lokówce curltong. Dzięki dwóm wymiennym średnicom możesz decydować o objętości swoich fal. Technologia jonowa zapewnia dodatkowy połysk i miękkość włosów. Oferuje dwie temperatury i trzy ustawienia czasu dla różnych loków, stylów fal i objętości. Odpowiednia do wszystkich rodzajów włosów. Ponadto dwa i pięć dziesiątych metrowy kabel można obracać. Ceramiczna powłoka na cylindrach równomiernie rozprowadza temperaturę i zapewnia ochronę przed ciepłem, zapewniając lśniące, falowane włosy w kilka minut. Funkcja jonizacji zapobiegająca puszeniu się włosów. Doskonały produkt. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.
Numer jeden. Świetny stosunek jakości do ceny dla tej lokówki curltong, która pozwala tworzyć szerokie loki lub miękkie fale każdego dnia. Posiada technologię UltraZone, która utrzymuje optymalną temperaturę stylizacji i zapewnia nieskazitelne rezultaty. Ergonomiczny uchwyt pozwala uzyskać idealne loki i fale. Nagrzewa się w dwadzieścia pięć sekund i wyłącza automatycznie po trzydziestu minutach bezczynności. Idealna do uzyskania efektownego i naturalnego wyglądu. Pomysł na prezent na każdą okazję. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.